Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Czekaj, tylko się napiję, weź go!
Ała, kaktus. Wracam i wracam i wracam se na chatę, nie żadny kujwa latę.
I tym oto optymistycznym akcentem witamy was w 7 Days to Die.
Na, oj.
Jest nam Agnieszka! Aga, bandaż! Kurde, bandaż!
Jestem!
Bandaż!
To bandaż. Dać ci?
Dawaj!
No masz. Boże.
Gdzie to jest?
No wziąłeś?
Tak, 19 HP.
Przecież ty jesteś niemożliwy tej.
Jestem kochany.
Ty jesteś niemożliwy, ty jesteś taka kuciapa. <laughs>
To się jest kuciapa. Tak, witamy was w 7 Days, tak jest Agnieszka, są kuciapy.
Jestem. Proszę wytłumaczyć, dlaczego nie było.
Dlaczego nie było?
Bo się pytali. Na przykład mnie.
Tak?
Proszę wytłumaczyć.
Bo z Agą robiliśmy co innego.
Oj, no weź, bądź poważny tej.
No dobra. Byliśmy z Agnieszką na drugim miesiącu miodowym.
O Boże.
Na pewno mam tłumaczyć dalej?
Tak, masz tłumaczyć, ale coś prawdziwego, a nie kujwa.
Dobrze. Byliśmy na wyspach Bora Bora i robiliśmy na łóżku Bara Bara.
<laughs> Ty jesteś barabara, ty.
<laughs>
<laughs> Ja nie wierzę w niego.
No chciałaś wytłumaczyć, nie no to masz.
Masz coś główką.
Nie no, tak naprawdę Agnieszka była na urlopie, no i po prostu była syna siku i...
Co?
<laughs> No co?
Dobra, ja będę tłumaczyć.
Nie no dobra, miałem problem z internetem.
Ale też byłam na urlopie.
No też, no ale byśmy zdążyli, gdyby nie mój internet.
Znaczy nie, wróciłam i później było... No to też, no.
A mój po prostu internet ssał lepiej niż nie jedna moja koleżanka, więc no może nie poradzę.
Patrz, królik.
Może. Mówiłem, że nagrywamy pierwsze do ciebie.
Coś ty kurwa powiedział. Ty kurde, weź się cofnij.
Ty po zombie idzie.
Kuźwa.
Zielony tam też jest.
Ty masz coś z karkiem.
Z dupą, kuźwa.
OMG.
Zielony idzie. Boże, ja przecież płaczę.
Przeze mnie?
Tak tam nie działasz. To dalej żyje.
No bo przecież jak ja sobie to powtórzę w głowie. Jak ja sobie to powtórzę.
Idziemy tutaj.
Jak można takie coś durne powiedzieć tej?
Nie wiem. Nie wiem.
Dlaczego ty jesteś ty, no?
O Boże, no bo ja czasem coś powiem, zanim pomyślę, no.
No i tak bardzo szybko żeś to powiedział.
<laughs> Ja
Jakoś to w głowie lepiej brzmiało.
No na pewno!
O.
To jest.
Czekaj, bo dwa razy półkę otwieram tą samą.
OMG, to masz szczęście, że to nie mój odcinek.
O.
Nie żyłbyś.
Dobrze, że nie mam dużo koleżanek.
<laughs>
<laughs> Dobra, to zeskrapuję, a to wyrzucę.
Boże. OMG.
Co mamy robić? Nie pamiętam. To chodź po lampę.
Wejdź tam.
Nie, bo mnie zamkniesz.
No zamknę cię, no i co? Jesteś niegrzeczny, będziesz tu siedział w kozie. OMG. O, to tylko Tomek potrafi tak, nie? Nikt nie... O! <laughs> Co ty kuiwa?
<laughs> Trarira. Gdzieś?
Nie terery, bo kici kici.
Ja znajdę zawsze dróżkę.
Bo.
Co to za ej, ej. Co?
Ty. Ja stanowczo za bardzo rekucia pewnie.
Aga. Fręce. Czekaj, bo pan wstał. O, już pan leży.
Dretą. Dre.
Aga, gdzie to było?
Tofy.
O tu. Nie dotykaj mnie, ścierwo! No i... A! Kuźwa! Aga, mam nadzieję, że zginę. Gdzie ten bandaż? Kuźwa mać kraft.
Ty, bo kurde.
Kraft, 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 kraft.
Mi dajać.
Po co mi piasek? W dupie mam piasek. A! Jezus Maria! Boże!
<laughs> Jak ja kocham tą grę!
Poczekaj, bo próbuję przez ciebie coś otworzyć.
<laughs> To jest hit!
Wyjdźmy stąd.
<laughs> To jest, czekaj, no bo do Friendsów, nie?
Boże, gdzie to było? Tu.
Na mapie.
Tu mam. Dałem ci plusa.
No, przecież to jest najlepszy hit ever.
O, ty Ewy w to nie mieszasz, mi brzucho zabulgotało.
<laughs> O.
O, dresiarz idzie.
O.
Machłem! No i...
O.
Giń.
Boże. I to je.
Wychodźmy stąd, bo to jest dziwnie.
Jak dziwnie. Jak w Seven Day... O, gaz, grill.
No właśnie.
Robimy grilla? Fuj, tylko kości, nie chcę. Wychodzę.
Tylko kości.
Kości tam były. Ktoś już opidoił.
Poczekaj. W ogóle dziękujemy za komentarze, że pisaliście, że my możemy sobie przecież motory zafarbować i będziemy wiedzieć, czy jest czyj, a czyj nie jest czyj.
Tak?
No.
No co ty? Jak zafarbować? Ja mam jakąś farbkę.
No. No to farb. O Boże.
No i jak farbnąć?
No musisz go wziąć w EQ.
A chyba nie możesz, bo jesteś pełna. Znaczy masz pełne auto, a motor. Aga, tu jest zrzut.
<gasps> To jest pełno... Gdzie?
No bo my musimy w końcu wrócić do domu.
Nie, bo w domu co będziemy robić?
No wypakować trzeba.
Tu wchodzimy. Idziemy tu?
Idę po zrzut.
Tu nie byliśmy! Bo patrz, ile tu chaosów jest!
No czekaj, tu jest zrzut. No to idź, ja idę po zrzut.
Dobra, ja se wsadzę tu.
Wsadź sobie.
Bo ja już być pełna. Boże, nie wierzę w to. <clears throat> Jak zaczął się ten odcinek, nie?
No ja, normalnie.
Nic nie.
Ja nic nie pamiętam.
Ja bardzo dużo pamiętam. Właśnie o to chodzi.
Ja nie, ja uciekam. O, dobra.
Nie żadne kujwa latę, na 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 na.
Żadne kuźwa latę. Aga, jest mi ciepło i pisali nam w komentarzu, że narzekamy, że nam ciepło, a się nie rozbierzemy, no.
No wiem, bo jesteśmy zaleniwi.
Nie lubimy się publicznie obnażać.
Bang!
To co?
Co ty robisz?
Ja do ciebie?
To gdzie idziemy? W którą mańkę?
Ja tu wchodzę do domu.
Dobra, no to ja się zakręcam.
Zakręć się, jak...
No jak co?
Nie wiem. Otwórz. Przestań mi ciapać.
To nie było ciap, ciap, tylko to było Wypij Dianka.
<clears throat> Poczekaj, już ci tak szczuszę. Ja chciałem stąd rower wyciągnąć, dobra.
Okej.
Otworzyłaś pralki?
Okay. Ralki?
Pralki.
Nie.
<clears throat> No ale widzę, że tu już kranika po prostu nie odkręci.
A kranik mnie nie interesuje, mnie interesują drogocenne rzeczy. Panie Tomku.
Szukaj dirta.
Panie Esenie.
Ej, tu coś może być.
Ci tak skuczy w żołądku.
No, bo jadłem i zjadłem i jak zjadłem, to tak mam.
Skuczy. No ci nieźle tam manianę się robi.
No, w ogóle bulgocze jak...
Ból, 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 ból.
A, Jezus Maria!
Ból, ból, ból.
Czemu ja się tak przestraszam, jak je zobaczę?
Bo dawno nie graliśmy. Wiesz, panie? I żadne kujwa na te, na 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 na.
Gazownik gdzie do ciebie?
I na na, i na na, i na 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 na.
A jednak nie. Dobij go.
Ona by tak chciała być tu ze mną.
Być tu ze mną.
Tata liczyć bęką. Czy banką, czy jak to tam się zwie.
Ja nie wiem. Whatever.
Whatever is o, Ewa. O, możemy to pomiziać. Bieram to.
Miziaj.
Bo ja nie mam miejsca.
No to bierz się opróżnić, już potem masz auto.
Ale w aucie też jest pełno.
Co ty? O tak, a to my musimy jechać do domu.
No to ty, no. Opróżnić się?
Opróżnić się i przyjechać z powrotem. Chodź.
Mówisz? Ej.
Tak, chodź, wychodzimy, bo ten pan tu idzie.
No chodź go napidojmy.
Że on tu wróci, jak my zanim tu przyjdziemy.
Nie, no jak to? Co ty? A widzisz?
Patrz, headshot.
Trzeba było speedajać?
Chodź.
I don't think so.
No co grzebiesz, nie masz miejsca, gdzie to chować.
Boże, czemu krzyczysz na mnie?
Bo lubisz.
Nie.
<laughs>
Pani. <clears throat>
Czekam.
Gdzie?
Na motorze.
One moment, please. Jaka tu wanna z hydromasażem.
Chodź, zobacz mojego bydlaka.
Ja też takiego mam i co? Się nie chwalę.
Świnka?
Świnka. Którędy ja wylazłam? <clears throat>
Czemu przyładowywanie? Ty warchlaku!
No i masz.
No i masz. No co, mięso ci załatwiam, ty. Ty lubisz habalinę.
No.
No. Kieruj.
Jak to kieruj?
A gdzie jest łóżko? Tam.
Tu. Tam, tu.
o Jezus, Tam, tu.
Tam, tu.
Nie, to nie tu. Jadę za tobą.
Patrzcie, tu jest hausów do oprądlowania.
<laughs> Oprądlowania?
Ty, ale jak my tu trafimy? Tu trzeba zaznaczyć, czekaj.
To ty to umiesz.
Quick.
Czekaj, idę na drogę, co ja tak będę po trawniku łysym jeździć?
Na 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 na.
Zgubiła mi się droga.
Ja. O, ona by tak chciała być tu ze mną. Ta da ta i cześć bęką. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę.
Nie żadne kuźwa lata.
Zaparzę se herbatę, nie żadne kujwa latę.
Wolę latę niż herbatę.
I pukam, i pukam, i pukam se w drzwi.
Dobrze, że w drzwi.
No wiem, ty byś popukał w co innego. Ale...
No. Ja bym zrobił próbę
Koleżanki.
Widzę jakąś stację benzynową.
Że <clears throat> ty jedziesz tu?
Gdzie?
Tu.
No do domu, tam gdzie jest łóżko.
Boże, jak ty zapierdajesz ty!
Aha, czekam. Chodź, maleńka.
Ona by tak chciała być tu ze mną. Bum.
No i masz, no i masz, i ci stanęło, no i widzisz. Chodź.
No dobrze, nie?
Jak sutki stoją? No, chodź. Far away leci.
I see ya.
Ona by tak chciała ze mną.
Być tu ze mną. <coughs> Dlatego Aga tu jest.
Bankroll.
I liczy.
Masz bankroll?
No, to myślisz, że skąd na te wszystkie buty?
Jak to tam się zwie?
No liczysz, no i masz, no.
To jest bankroll. Asiori?
Chyba tak.
No tak.
No kobiety lubią liczyć kasę.
Co ty mówisz? Ej, co tu tyle tych house'ów my tu byliśmy?
No. No właśnie.
A tak, tu jest ta woda, pamiętasz, co wydupiłeś?
A, wydupiona woda, no.
No, no, wydupiona oaza spokoju.
No.
<clears throat>
Widzisz, mamy własną oazę.
Nie żartuję, że ty chyba jesteśmy very far away, what you think?
Cmentarz. Nie wiem. Chyba już nie, bo teraz wchodzimy w ten dziwny biom.
A nie, ojejku.
Ale tu będzie... Aga, jedźmy tak, przez depresję na pałę tam.
Depresja.
Pum. To powinniśmy szybko to minąć. Boże, wszystko wjeżdżam.
Palce mnie bolą.
Od czego?
Wyginania.
Na czym wyginałaś?
Na klawiszach.
O!
<clears throat> What? What happened?
Mięso. No mięso ci się poleciała.
Jadę. Brum, brum.
Przeładuj, przeładuj, przeładuj! Kajtuj! No i leżysz.
O?
No mięso.
Kajtuj. Zakajtuj.
No, że bijesz i uciekasz.
Rób A, bo ty się esenujesz, pamiętasz?
Asenowałem się, maleńka.
<clears throat> Może od tego śmiechu kuźwa, żem zachrypła.
A to dopiero początek?
OMG. <clears throat>
Ej, to już mi się łóżko świeci tak blisko.
Nie wiem, czy tak blisko.
No taki duży się łóżko.
To jest 208. No coraz większe, no. Im bliżej, tym większe. Nie wiem, co jest z tym śmiesznego.
Czym bliżej do ciebie, tym większe.
<clears throat> Boże. To. To?
Co? Czym bliżej jadę do ciebie, tym większe.
Raczej mniejsze.
Ja mam większe.
No.
<laughs>
No, no. Jezus. Okej. <clears throat> Ej, co to za dziurki? Coś ty tu narobił?
Żadnej dziury nie dorabiałem.
No.
Wystarczy mi jedna.
No.
Aha, bo tu nie ma drążka, bo ja zepsułem.
Jak mogło nie być kuiwa drążka?
Musi, musi.
Ja chciałam, kurde, zrobić pod prądem. <clears throat> I nie wyszło, bo oczywiście musiałeś zepsuć.
Idę się opróżnić.
Musicie bajzel zrobić, prawda?
Bo Aga tu chciała być tu ze mną.
Bajzel, prawda?
Nie.
No, no.
Dałem wszystko do burdelu.
No właśnie, bajzel.
O, nie zmieszczę się, jeszcze raz będę musiał iść. <clears throat> Aga, w ogóle tego drążka muszę dołożyć, wiesz?
No, musisz.
I go podpiąć.
Wypadałoby. To nie rzutuje, że my musimy zrobić takie naprawdę zajebiste bazę, nie takie pitu-pitu.
Boże.
Wiesz, czyli na wysokościach i pod spodem, żeby się wszystko mieliło. Mielonka, kumasz.
No wysoko... Ta, Wiksa Gazmilonka, pamiętam, kojarzę.
<laughs> Kumasz, czacze, kumasz, prawda?
Mhm. Kumam to lepiej niż żaba.
O, siu. <clears throat>
Ty, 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 ty.
Doję, ile tego wszystkiego. O.
No daj spokój.
OMG.
Weź to. O, dziękuję. O, zrzut koło nas.
O, zrzut.
O, zrzut.
Tararira,
To damy tu. <clears throat> Teraz, gdzie Agnieszka schowała barwniczki? Różne? Magazyn? W magazynach. Aga, to ja sobie wezmę... No dobra, wezmę Sereda.
Reda?
Modification.
<clears throat> Boże, zachrypłam, no.
Ej, ale nie mogę użyć barwnika. Jak niby miałem to za ten...
Właśnie ja nie wiem. To ty teoretycznie wiesz. Prawda?
No czekaj, a jakie to jeszcze mamy ulepszenia?
<clears throat>
Może coś sobie ulepszę?
Nie rzutuję, że ja tu naprawiam podłogę. Proszę jej nie psuć.
Dobrze, raz mi się zdarzyło.
No, no, zauważyłam. Raz to dobrze. <clears throat>
Weźmy motocykl.
A właśnie punkty można sobie rozdać. Mam 11 punkciorów.
O, mogę mieć niebieski, a czerwonego nie mogłem.
Ale co, że ten? Mutur?
Motor, no. Dobra, a ja chcę jeszcze moją pałę zrobię, czekaj. Tu jest podpalenie. Za nas to...
<laughs> Wiedziałam.
O, czekaj, to daje plus 15. A to? Też plus 15. No co to za badzie?
Badziewie do badziewia.
12.
Nie rzutuję, że możemy...
15. Oj, co jest, Chloe?
Miau! Miau!
Co tak dziwnie miauczysz? O, miau. Come here, come.
To tak dziwnie miauczysz.
No chodź.
Oła. I co, pomalowałeś, czy nie?
Czemu ja tam... Tak, ale czekaj, bo sobie pałkę robię, wiesz? Tylko coś mi tutaj nie bangla, bo to chyba miałem lepsze, mam gorsze. 36 plus 15.
Jaki masz kolor ten motora?
Niebieski.
A, to ja też. Okej, to zrobimy na co inne.
Co ja tu jeszcze miałem, bo nie pamiętam, co tutaj dałem, bo co wyciągłem. To miałem chyba.
No jakieś jeszcze... Sprawdź.
A tutaj to jest do 150. Dobra, weźmy ogień, dajmy to. O, gówno się zmienia.
Ja mam czerwony. Right? Miau!
Chodź. Chodź. No come here. Yeah, come.
Pamiętaj, że ja mam czerwony.
Dobrze, wiesz co, dobra, zostawię tak na razie. O.
Teraz stawiam mój motor.
Ej, widzisz moją pałkę teraz dobrze?
<coughs> Boże.
Bez znaczka?
Krypku, krypku. Nie, ze znaczkiem.
Dalej masz ten taki dziwny znaczek?
No, fioletowy, no. Nie wiem czemu.
O, czekaj, bo ja tu... Czekaj, mam teraz dwie pały. Aha, tu tylko daje mi kolce. To się nic nie polepsza.
O. Ej, ty, ale przecież to nie widać kolorów, jak stoi motor.
Jak to?
No nie widać.
Zaraz ci postawię.
No i co? No i dupa. Bez sensu. Dlaczego nie widać? E? Po co kolorować, jak nie widać?
Taki trochę bullshit.
No bullshit tej...
Czy ja muszę iść te barwniki i te upgrade'y oddać?
Się ten...
To ja nie wiem, po co myśmy to mieli zrobić. Zresztą to nic nie daje, no halo.
No właśnie, po co coś robić, jeżeli to nic nie daje?
Bez sensu.
No bez sensu.
To.
This is, I think, strange.
A bo poczekajcie, a to, a to? A nie, ja to wykorzystam. A wezmę też to. W ogóle ja nie dałem... Czemu ja... Aha, nie dałem sobie tego. No dobra, będę bez kolców.
A co, jedziemy dalej?
Już. Czy ja mogę modyfikować mój ubiór? Take, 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 take. Dobra, a jak to ściągnę? Będzie też take?
Da, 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 Yes.
Modification. O! O, Agnes!
Ja, mamy 16 tysięcy irona. Kumasz czacze?
Brawo. Ale to czekaj, ja chcę coś sobie ulepszyć. Moment. Załóż to. Weź to. Modification. O, to już mogę. Aga, tu się fajnie ubrania.
Co?
Tylko co mi to daje?
Ubrania?
To mi nic nie zwiększa.
Ubrania.
Nie wiem, modyfikuję.
Chodź, Tomku.
O, armor +2.
Armor, chodź. Idziemy.
Czekaj. To, dobra, i teraz tak, to założę. Nie wiem, pewnie będziecie mówić, a nie czyta, klika ten. No, po prostu klikam.
<laughs> Klikam, bo mogę, prawda?
Tak.
Ej, a gdzie jest nasz ten gyrokopter?
Jeden gdzieś zniknął, pamiętasz?
Nie, mieliśmy tylko jeden. To jak mógł jeden zniknąć?
Dobra, dam to, już nie będę kombinować.
Halo.
Jeden nam Aguś zniknął.
Ale mieliśmy tylko jeden, no to jak mógł nam zniknąć? A może w skrzynce jest? W sumie.
Nie wiem, myśmy go gdzieś ostatnio szukali. Aga, wyrzuciłem gdzieś czepek i go nie mam.
O.
A nie, ma na głowie. No tak, czekaj, wezmę tylko jeszcze wodę.
O.
Tak, Chloe.
Miau.
Miau, miau, miau.
<laughs> Miau, miau, miau.
Ona też lubi Sanastor.
<laughs> Miau, miau, miau. O, ja mam te. A nie, nie mam.
Aha, ty się tam wypidoiła, a ja tu jeszcze odstawiam rzeczy.
Nie, ja sobie tu pukam. Pukam se drzewka. Konary.
Aga, myśmy powinni wziąć jeszcze ten, żeby naprawiać.
Co naprawiać?
Ten.
O!
To. I to. Dobra. Narzędzia. Ja jadę.
Na, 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 na.
Idę. <clears throat> No.
To no. To nie mam.
Małpeczko, jedziemy.
Taka małpeczko, ty. Pożej sobie. To co, jedziemy w to samo miejsce, tak?
Gdzie ty masz młot? No tak. Ty masz znacznik, więc...
Ty miałeś taką kurtkę czerwoną?
Nie, zafarbowałem sobie.
Że coś zrobiłeś? A, to nawet ciuchy można farbować.
No. I w ogóle niby na czepku dodałem sobie jakąś latarkę, ale czy ona coś daje?
Uła, uła. No, świeci pewnie w ciemnościach. Halo.
Nie wiem, będę musiał gdzieś zaglądać, gdzieś ciemno.
Ej, którego ty...
<laughs>
Jak chcesz, to możemy iść do jakiejś jaskini, tylko nie wiem, czy w tej grze istnieją, no.
Tak? Ja bym poszedł zwiedzić jaskinię.
No, a pewnie, że ty byś poszedł tej. I to nie jedną tej.
No jedną, jedną.
No, no, no.
Taką królewską.
Jaką?
Królewską.
O Boże, inaczej zrozumiałam, bardzo źle, inaczej.
Boże, Aga, nie, nie, nie.
OMG.
Chciałem ominąć słowo angielską, więc powiedziałem królewską.
Aha.
A nie ku. Tylko kru.
Nie wiem, co tam preferujesz.
Ale patrz, pogoda angielska.
Tomku.
Pada.
Teoretycznie zauważyłam.
Jest mokro.
Boże, nienawidzę tego. Jeżeli ktoś w ogóle kiedykolwiek tu się wybudował, no to ja nie wiem, jak on to przeżył.
Depresyjnie.
No depresyjnie chyba, kuźwa, właśnie. Jedziesz za mną?
Jadę, widzę twój kuperek.
Okej.
O.
Brum, brum, brum.
Agnieszko.
Brum, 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 brum. Brum, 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 brum.
Noż, Chloe.
Miau. Ale przez to, że jak nie nagrywałeś, to siedziała cicho.
No to standard.
Tylko to tak jak z lodziarnią u mnie.
No.
Kuźwa, lodzik przez okno.
<laughs> Lodzik przez okno i się poplułem.
<laughs> Ja pitoję.
Aga, dobra, tu. Sano.
A, sano, stol, za ten zarażony. Ha, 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 ha.
No.
Oj.
Też cię zarażę.
No, no.
Zaraziłaś mnie? To cię oddam.
Jedziesz, czy ty nie jedziesz?
Chloe, moment.
A co ona chce?
No, żebym ją przykrył, albo żebym ją pogłaskał.
No to idź.
Nie no, bo to nie jest taka chwilka. Trzeba...
Jak to nie jest taka chwilka?
Zaraz cię wytiltolę, no czekaj ty. No, chodź. Chodź za ty, chodź. Kom.
Kom.
Kom, szacji.
<gasps> Nie mam... O kurwa! Nie mam, nie mam, nie mam benzyny.
Co?
A już stanęło mi, kurde, przy zombim. Masz benzynę?
Nie.
<gasps> Chyba żartujesz.
Nie, zostawiłem w domu.
No i co teraz?
No, Antonio Banderas.
Samochód. Po samochód trzeba, tam jest samochód, tam jest...
Serpens idzie.
Tego... A ty właśnie, kiedy Riverdale?
Nie pamiętam.
Ja idę po benzynę.
O, widzisz gdzieś auto? Tam jest auto, no.
No właśnie jest. Kurde.
No bo ja idę szybciej. <clears throat> Zaraz ci tanknę. Tak, już, już cię przykryję. Moment.
Aha. Właśnie, że ja idę szybciej.
<clears throat> Wezmę ci benzynę. <clears throat> Otworzyłaś?
No.
O Boże, no się zmęczyłem.
Hihihi, tararira. Jakąś kuciapę.
Kilka kuciap. Chloe, to ci nie pomoże. Poczekaj, żeż moment. Ja zaraz kończę. No, tak jest z kobietami.
No jak to? No raczej. Nie inaczej. Bo nas nie odkłada się na później, mój drogi. Bo później może już nie być.
Prowadź, pani później.
Tak. Tak to się mówi.
<clears throat> Podobno, że jak kocha, to poczeka.
No właśnie, nie zawsze.
Far away. Na ciebie.
Jo!
<laughs> Jo!
<laughs> Wypidają.
Jadę za tobą.
Dobra, które bierzemy? Hausior. Może takie te mniejsze, nie?
Pierwszy lepszy.
A nie takie wielkie. Nie można zawsze brać pierwszego lepszego.
To 7 days jest, to nie życie.
Bo później wychodzi się na tym źle.
No to tu. Shaky, shaky, no chodź.
To tu? Tu?
Tak.
Patrz, ile samochodów!
Ale w tym miejscu sobie zakończymy. Ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach i była ze mną Agnieszka.
Byłam!
I byłem sobie też ja, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa!